Jakie niespodzianki czekają nas na początku października w Dziedzictwie? Pewne jest, że emocje osiągną apogeum. Ayse z bólem serca przygląda się, jak Ferit z oddaniem opiekuje się dziewczynką, nie wiedząc, że to jego córka. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach od siedmiuset ośmiu do siedmiuset czternastu, które będą emitowane między szóstego a dwunastego października? O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kevser, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kevser. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kevser. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. Dziedzictwo, odcinek siedemset osiem, emisja szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Temperament Nany kłóci się z rolą asystentki. Kobieta na próżno prosi Yamana, by zwolnił ją z tej funkcji. Unika pracy i bierze leki nasenne, by szybko skończyć feralny dzień. Zasypia w gabinecie Yamana. Cała sytuacja nie podoba się ciotce Yamana. Postanawia odseparować Nanę od Yamana i angażuje ją do pomocy w kuchni. Ferit troskliwie opiekuje się Ayse, a jej bardzo się to podoba. Idris i Nedim obmyślają kolejną zasadzkę na Yamana. Tym razem chcą podstępem doprowadzić do nawiązania przez niego współpracy z notowanym przemytnikiem narkotyków. Dziedzictwo, odcinek siedemset dziewięć, emisja siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ayse dochodzi do siebie pod opieką Ferita. W międzyczasie rozchorowuje się również mała Dodo. Ayse z ukłuciem w sercu obserwuje, z jaką troską Ferit zajmuje się dziewczynką, będąc zupełnie nieświadomym, że to jego córka. Kobiety w rezydencji przygotowują posiłek dla potrzebujących. Nana zupełnie nie radzi sobie w kuchni, a akcja jest dla niej bardzo surowa. Yamanowi robi się jej żal i wstawia się za nią. Nana, chcąc uciec przed tyranią ciotki, zakrada się do samochodu Yamana i jadą razem rozdawać posiłki. Jeden z potrzebujących odwdzięcza się im niezwykłym upominkiem.
Dziedzictwo, odcinek siedemset dziesięć, emisja ósmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ferit nadal troskliwie opiekuje się Aize i jej chorą córką. Doga grymasi i każe sobie bez przerwy opowiadać bajki. Wyczerpana Aize niespodziewanie zasypia na kanapie z głową opartą na piersi Ferita. Nana spełnia marzenie Yusufa i kupuje mu hulajnogę. Ciotka Akca jest wyraźnie niezadowolona, obawia się o bezpieczeństwo chłopca. Ainer postanawia wykorzystać sytuację. Nana zapewnia ciotkę, że hulajnoga jest bezpieczna i obiecuje, że sama nauczy Yusufa jeździć. Niestety, kiedy wreszcie przybywa kurier, Yaman wzywa Nanę do swojego gabinetu, żeby porozmawiać o szczegółach założenia jej fundacji dla sierot. Yusuf musi zaczekać. Nana każe mu dać słowo, że bez niej nie będzie próbował jeździć na hulajnodze. Tymczasem do gabinetu Yamana zakrada się niespodziewany gość. Dziedzictwo, odcinek siedemset jedenaście, emisja dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Akca jest wściekła na Nanę za to, że nie przyszła do Yusufa, żeby nauczyć go jeździć na hulajnodze, mimo iż dała mu słowo. Na domiar złego, za sprawką Ainer, chłopiec sam próbuje jeździć i przewraca się. Gdy do Yusufa zbiegają się domownicy, Akca ostro krytykuje zachowanie Nany, kwestionując jej troskę o Yusufa. Yaman wstawia się za opiekunką i wyjaśnia, że wspólnie zajmowali się chłopcem, który włamał się do rezydencji w poszukiwaniu jedzenia dla siebie i swojego brata. Yaman czuje potrzebę wyjaśnienia napiętej sytuacji między Akcą i Naną. W rozmowie ciotka sugeruje, że Nana jest nim zainteresowana, jednak Yaman kategorycznie zaprzecza, by taka relacja między nimi była możliwa. Uspokojona Akca przeprasza Nanę, między wierszami przekazując słowa Yamana. Nana z trudem kryje fakt, jak bardzo ją to zabolało. Pod nieobecność Ferita w domu Aize pojawia się ogarnięty zazdrością Korej i robi jej wymówki, zarzucając jednocześnie, że Aize wciąż kocha Ferita. Gdy po powrocie Ferit zastaje Aize roztrzęsioną, podchodzi do sytuacji z wielką wyrozumiałością i usuwa się, dając jej czas na przemyślenia. Aize jest głęboko poruszona jego dojrzałością i troskliwością wobec niej i jej córki.